Druga część naprawy drukarki. Jest już po wymianie modułu kamerki, ale dalej nie działa. Czas na płytę główną. Zobaczymy, czy po takiej wymianie się włączy w ogóle. Najpierw rozkręcamy tył. Pod spodem dużo tego, ale to w zasadzie nie jest aż takie straszne. A może zostanę naprawiaczem takich drukarek? Po kolei rozbieramy najpierw wiatraczek. Następnie dwie śrubki trzymające port U S B C i wyjmujemy z portu. A następnie reszta komponentów, jak, takich jak na przykład antena do Wi-Fi, podłączenie do ekraniku, jak i zasilania. Następnie dostajemy się do zasilacza głównego, a przez to mamy dostęp do dwóch kabli, które musimy odłączyć tam. I zostaje nam ostatni krok, czyli odkręcenie trzech śrubek od płyty głównej i wyjęcie jej. Hola hola, nie ma tak prosto, jeszcze, jeszcze parę kabli na górze. I mamy płytkę w rękach. Teraz bierzemy nową i wsadzamy z powrotem, tak jak ją roz-, rozłożyliśmy. Ten proces pokażę bardzo przyspieszony, bo akurat był prosty. Jak już raz się rozłożyło, to się złoży. Chyba. No miejmy nadzieję, że chociaż się włączy po tym wszystkim. Zakręcam klapę i drukarka na swoje miejsce. Bum. Ten dźwięk oznacza sukces. Tak jakby, bo po całej operacji nie mogę zalogować się do swojego konta. Dałem jej zatańczyć taniec deszczu, znaczy pierwszą konfigurację. Była udana, mogę drukować po lanie, ale konto cały czas nie działa. Elo.